Cześć, witaj! Dzisiaj Ci pokażę kolejny sposób, którym czyszczę piły i frezy. A dzisiaj użyję preparatów do czyszczenia szyb kominkowych, piekarników i grilla. No i oczywiście spróbujemy sobie. Jest wiele preparatów, których ludzie używają do czyszczenia pił. Ostatnio nagrywałem, jak czyściłem W D czterdzieści. Czyszczą ropą, są jakieś dedykowane. Ale dzisiaj sprawdzimy, jak czyści preparat. Psikamy, czekamy, aż wyschnie, szorujemy szczotką. Dozo. Szorujemy głównie po zębach, ale oczywiście też całą piłę, bo na całej pile jest żywica. Myju, myju. No i na koniec wycieramy to ręcznikiem papierowym. No muszę Wam powiedzieć, że ten preparat naprawdę bardzo dobrze sobie daje radę. Zaraz Wam porobię przebitki. Jeżeli masz jakiś pomysł, co mogę ewentualnie jeszcze przetestować i nagrać filmik, to proszę napisz w komentarzu. Ewentualnie napisz Twoim zdaniem, jaki jest najlepszy preparat do czyszczenia pił i frezów. A tymczasem Cię pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego. Na razie, cześć! Tak wygląda tarcza po czyszczeniu. Ja jestem zadowolony.